Halo, witam. Jestem Marcisław, jesteście wy, to jest Postmortem. I ostatnio przesłuchaliśmy Halloweena. Niestety go zamknęli, ale mamy wolną rękę, żeby szukać kolejnych. Bo inspektorowi tak się spodobało to, że znaleźliśmy winnego, że chciałby, żebyśmy znaleźli mu więcej winnych. Nie ma to za bardzo sensu, ale okej. Dobra, trochę się wyzłośliwiam. Chodzi mu o to, że jeżeli znajdziemy lepszego winnego, bo z dowodów tak trochę mało jest, to możemy. Nikt tego nie będzie kontrolował, to jest w ogóle poza systemem. I tak, skoro dowiedzieliśmy się dużo nowych rzeczy od Eluina, Eluin, whatever, w sumie to jest ważne, ale nie chce mi się sprawdzać. A mówiąc sprawdzać, mam na myśli wejść w Google Tłumacz, wpisać, wybrać język francuski i nacisnąć tryb głośno mówiący. <clears throat> Gdzie jest najszybsza droga do telefonu? Chyba u siebie. Ponieważ okazuje się, że pani Sofia Blake powiedziała nam strasznie mało.
Dzień dobry, jaki numer mam dla pana wybrać?
A jak mówię strasznie mało, to ona okropnie kręci.
Przepraszam, że niepokoję. Proszę połączyć mnie z Elizej 1528. Chciałbym rozmawiać z Sofią Blake.
Już się robi, proszę pana.
Sofia Blake, z kim rozmawiam?
Pani Blake, mówi Gus McPherson. Czy możemy się spotkać? Chciałbym wyjaśnić kilka spraw.
Spotkajmy się za godzinę w restauracji Chez Alexandre. Tam będziemy mogli porozmawiać.
Wszyscy chcą się spotykać w Chez Alexandre. Ja ich nie winię, to bardzo piękna restauracja, a dzik po lutecku? Niebo w gębie. <clears throat> To było tu.
Dobry wieczór panu. Witamy w Chez Alexandre. Co mogę dla pana zrobić?
Mamy umówiony stolik.
Zarezerwowano stolik na nazwisko Blake, Sofia Blake. Przyszedłem spotkać się z tą damą. Nazywam się Gus McPherson.
Tędy proszę, pani Blake oczekuje pana.
Chciał się pan ze mną widzieć, panie McPherson. Zakładam, że to dlatego, iż poczynił pan pewne postępy.
Nie wiem, dlaczego wydawało mi się, że Pani Eaton, czy tam White, miała czarne włosy. Troszeczkę za bardzo mi się skojarzyło z Sofią, czyli jej siostrą. Może miała czarne włosy, zanim je pofarbowała.
W rzeczy samej na jaw wyszło kilka nowych faktów. Musi je pani wyjaśnić, panno Blake.
Nie rozumiem, panie Macpherson. Co pan ma na myśli?
To, czego się dowiedziałem, wyklucza pani zeznania w sprawie White'ów. Kim byli naprawdę?
Ruby White była moją młodszą siostrą, a Regis White to jej mąż. To już panu mówiłam, panie Macpherson.
A w takim razie kim są państwo Eaton?
Nie wspomniała pani tylko o jednym drobnym szczególe. O głowie Bafometa. Czy to coś pani mówi, panno Blake?
Nie mam pojęcia, o czym pan mówi, panie Macpherson. Powinnam?
Cóż no, jeżeli nasz klient nie chce z nami rozmawiać, tak na poważnie, no to ja może sobie wyjdę, co nie?
Przykro mi, panno Blake, ale w tych warunkach nie mogę kontynuować pracy.
Proszę mnie nie zostawiać samej, panie Macpherson. Moje życie jest w niebezpieczeństwie. Przepraszam, że pana oszukałam. Opowiem panu całą prawdę o tym, co nam grozi. Co chce pan wiedzieć?
Głowa Bafometa może na później.
A zatem poznaje pani tego mężczyznę. Grigoire de Alpen. Kim on jest naprawdę?
Szaleniec, zaślepiony obsesją posiadania prawdopodobnie wartościowej relikwii, głowy Bafometa. Kradnąc ją, zniszczył moje życie. De Alpen doprowadził mojego męża do śmierci, a moją rodzinę do ruiny.
Ruby i Regis White nie istnieli. Nie tak, jak ich tu opisano. Kim byli naprawdę?
Nie mam siostry, panie Macpherson. Ruby White naprawdę nazywa się Faye Johnson, a Jerem Johnson był jej prawdziwym mężem. Wynajęłam ich. Popełniłam straszny błąd. Ale nie ponoszę winy za ich śmierć.
Okej.
Co oboje robili w Paryżu? Chcę poznać prawdę, panno Blake.
Mieli odzyskać przedmiot, który został skradziony mojej rodzinie. Wszystko zostało zaplanowane co do minuty. Zawiedli. Ich śmierć to nieodżałowana strata.
O co chodzi z głową Bafometa? Bafometa.
W trakcie śledztwa powiedziano mi o legendarnym przedmiocie. Głowie Bafometa. Czy to coś pani mówi?
Ten przedmiot należał do mojej rodziny od pokoleń, panie Macpherson. Nie okłamałam pana. Grigoire de Alpen ukradł go nam. Mój mąż osłabiony chorobą zmarł z żalu. Chcę odzyskać, co mi się prawnie należy i pomścić pamięć człowieka, którego kochałam.
Kim oni są? Spadkobiercami tych krzyżowców? Krzyżowców? Chwila. Templariuszy. O. Zakony to już mi, te zakony to już mnie się mylą.
Jaką wartość ma ten przedmiot, ta głowa Bafometa? Dlaczego de Alpen tak na niej zależy?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Mój mąż był bardzo tajemniczy, jeśli chodzi o wartość głowy Bafometa. A ja po prostu chcę odzyskać to, co mi się prawnie należy. Ale de Alpen i jego grupa czczą relikwie. Opowiadają o niej legendy. Legendy o nieśmiertelności. Gdy człowiek się zestarzeje, takie legendy stają się źródłem nadziei, źródłem życia i śmierci.
Kto pani zdaniem zabił White'ów?
White'owie byli kryminalistami, panie Macpherson. Zrobili głupi błąd, nie żyją. Za ich śmierć, oprócz ich braku ostrożności, można winić jednego człowieka. To Grigoire de Alpen.
Myśli pani, że morderca znowu zaatakuje?
Zrobiłby wszystko, byleby osiągnąć swój cel, panie Macpherson. Ktokolwiek wejdzie mu w drogę, znajduje się w niebezpieczeństwie. Ten człowiek jest szalony. Znów zabije. Musi pan zrozumieć, że tylko pan może go powstrzymać. Musi pan położyć kres temu szaleństwu. Ten przedmiot musi zostać odnaleziony, nim posypią się kolejne głowy.
Okej, to się coraz bardziej zbliża tematycznie do Mysteries of the Druids.
Skąd tyle tożsamości?
Byli parą zawodowych złodziei sztuki, panie Macpherson. Jak tylko zajęli pokój w hotelu Orphée, stali się White'ami, bogatą parką na wakacjach. To był też sygnał, że już to zdobyli. Miałam odebrać towar. Niestety ktoś zdążył ich zabić.
Niech pani powie policji to, co powiedziała mnie. Inspektor Lebrun chętnie pomoże. Na pewno zrozumie.
Pan wciąż nie rozumie, policja nie chce się do tego mieszać. De Alpen ma paryską policję w kieszeni, panie Macpherson. Cały Paryż jest jak marionetka pociągana przez sznureczki w jego ręku.
To tragiczna historia, panno Blake. Dlaczego od razu nie powiedziała mi pani prawdy?
Byłam w Paryżu sama. Miałam stawić czoła potężnemu wrogowi. Musiałam działać szybko i dyskretnie. Gdyby mi pan nie pomógł, panie Macpherson, nikt by mi nie pomógł. Nie miałam nikogo innego. Nie chcę być w stosunku do pana nieszczera.
Zgodziłem się pracować dla pani. Muszę wiedzieć jak najwięcej.
A widzi pan, panie Macpherson, dogadaliśmy się.
Tam coś jeszcze było?
Nie powinien pan teraz prowadzić śledztwa, panie Macpherson?
Okej, dobra, to wszystko. Strzelam, że jakbym odmówił w tym momencie, to bym musiał tutaj potem wrócić i powiedzieć, że no dobra, może jednak. Wiecie, zagrać tego za starego na to gówno. Ale ta ostatnia sprawa. Ten ostatni raz. Okej, w takim razie wypadałoby może zacząć od... Do doktora Kofnera trzeba będzie się udać. Na pewno. Czy w biurze Elwina może cokolwiek jeszcze być? Puściutko. Tutaj skrzynki też nietykalne. Na górę wejdę? Wejdę. U, a co to jest? Latarka. Okej, warto było przyjść. Taka fajna, kiedyś chyba taką nawet miałem. To chyba wszystko, co tutaj mogłem zrobić. Chyba że mogę zapukać jeszcze tutaj.
Nikogo tu nie ma.
Nie ma? Wyszła? Okej. Bo w tym pokoju jego matka powinna mieszkać. Wypadałoby kobietę może lekko pocieszyć. Czy w Alembiku kogoś spotkam? O, spotkam... Dobra, Ilo nie ma. Ale jest Berenice.
Mac! Znikasz, nie ma cię całe wieki i nagle pojawiasz się bez uprzedzenia. Musisz być na tropie czegoś.
Oczywiście, że jestem i ty, moja droga, mi w tym pomożesz.
Berenice, pamiętasz wieczór poprzedzający ten, gdy mnie odwiedziłaś? Miałem pewne komplikacje. Ten facet, który mi uciekł, dopadłem go, ale muszę wiedzieć, czy go już kiedyś widziałaś.
A.
To Elouin, Jacques Elouin.
Tak, chyba tak samo. Przyszedł i zadawał mi pytania parę dni temu. No nie wiem.
Aha, czyli ta kobieta, która była u Macphersona, to nie była Sofia, to była Berenice. Nie rozpoznałem. Ciemno było. Jakieś dobre żarówy by wkręcił w ten sufit.
Bibi, twoje piękne oczy z pewnością dostrzegły nieznajomego, zwłaszcza Amerykanina. Pamiętasz tego człowieka z Alambika? Nazywał się Paul Eaton?
Zabawne, że o tym wspomniałeś. Jakiś inny detektyw przyszedł i pytał mnie o to samo kilka dni temu. Przystojny facet z tego detektywa. Zabójczy wąsik. Tak, tak, pamiętam Eatona. Miesiąc temu kręcił się koło stałych bywalców kafejki Alambik.
Albert? W sensie Ilo? Zacznijmy.
Berenice, muszę cię ostrzec. Ten Paul Eaton jest zamieszany w jakieś ciemne sprawki. Mam nadzieję, że szef, Albert, za bardzo nie ufał Eatonowi.
Paul i stary Ilo? Pewnie, że się znali. Nawet się kumplowali.
Ilo, szef, zastałem go? Może zauważył szczegóły, które ty przeoczyłaś, Bibi. Być może za bardzo pochłaniało cię taksowanie tego wysokiego Amerykanina, by zauważyć w nim cokolwiek dziwnego.
Alberta tu nie ma. Miałam się tu z nim spotkać dziś rano, ale się nie pojawił. Wiesz, Mac, Albert Ilo się nie zmienił. Jest takim samym dziwakiem, jakim był zawsze. Jeśli się z nim będę widziała, to powiem mu, że go szukasz.
Okej, jak niby to jest normalne, że go nie ma, to okej, ale to zaczyna brzmieć troszeczkę niebezpiecznie.
Czy Paul Eaton pojawił się tu później?
Nie masz powodu do zazdrości, Mac. Jesteś jedynym Amerykaninem w moim sercu. Więcej tu Eatona nie widziałam. A co do Alberta, właściciela, to nie mam pojęcia. Podejrzewam, że Paul wykręcił numer stulecia i zwiał na Borneo.
Mhm, bez głowy, bo ją zostawił w hotelu.
Berenice, to istotne, byś powiedziała mi wszystko, co wiesz o Paulu Eatonie. I ostrzegam, każde jego słowo z pewnością było kłamstwem. Na pewno nosi fałszywe nazwisko.
Nie był zbyt skory do rozmowy ten chłoptaś Paul. Powiem nawet, że nie mówił dobrze po francusku. Wszystko, czego się dowiedziałam, to, że był w Paryżu ze swoją siostrą, której nigdy nie widziałam. Raz czy dwa napomknął, że szykowali się na coś dużego. Mnóstwo forsy, łatwa robota. Wiesz, Mac, teraz kiedy o tym myślę, to ten Paul Eaton to na pewno ciemny typ.
Pewnie ją.
Berenice, proszę tylko, żebyś była ostrożna. Ta sprawa jest bardziej skomplikowana i niebezpieczna niż ci się wydaje. Znikam, do zobaczenia.
Ciao, Mac, trzymaj się!
Dobra. Widzę, że w bistro nie ma już nikogo. Bo w sumie kto miałby tutaj być? Chwila, czy ja mogę jako...
Ten fresk zawsze wydawał mi się melancholijny.
Dokładnie. Ale nie mogę pewnie nic tutaj zrobić. Po co miałbym Nieważne. Nowy przedmiot. No nie ma tu już nikogo. Ludzie, którzy tutaj byli wcześniej, albo są martwi, albo uciekli. A, jakoś mi umknęło, że boj hotelowy został zabity. A to też jest związane ze sprawą. A jakby tak wejść na salę spotkań bractwa? Bo w sumie to jest w tym momencie nasz główny trop. Nie jestem pewien, czy powinienem tak wchodzić z buta, ale wejdę.
Jeśli mógłbym w czymś pomóc, proszę pana.
Tak, ja...
Brak wstępu dla zwiedzających. Byłby pan tak uprzejmy wyjść?
Przecież kurde, będę musiał.
Myli się pan. Nie jestem pierwszym lepszym podstarzałym gościem. Przyszedłem spytać o okultyzm.
Brak wstępu dla zwiedzających. Byłby pan tak uprzejmy wyjść?
Ta wiedza jest prawdziwym ewenementem. Nawet uczeni z Sorbony nie są tak oświeceni.
Nasza biblioteka zawiera wiedzę i sekrety, których próżno szukać nawet na Sorbonie. Bractwo Najwyższego Zakonu Różanego Krzyża to najwięksi erudycy na Zachodzie.
Teraz nie jestem pewien, czy Różokrzyżowcy to jest nazwa skrócona, a oficjalnie to jest Zakon Różanego Krzyża. Czy to jest źle przetłumaczone? Nie jestem pewien. Co tutaj mamy?
O, chopie, ale poleciałeś.
Czy w waszej tajnej bibliotece znajdują się książki o magii, kabałach, tarocie, zagubionych cywilizacjach, Mu, Hiperborii, Atlantydzie, Świętym Gralu i alchemii?
Proszę pana, nie wolno żartować ze sztuk okultystycznych. Alchemia, wielkie dzieło.
Znaczy jak na razie użył ich wszystkich takich, które no są rzeczą. Z dupy nazw nie wyciągał. To mogę przyznać mu.
Jak można osiągnąć to wielkie dzieło? Czy trzeba najpierw zostać najwyższym z braci, by móc kontemplować tę moc? Jak NBGDA, wasz alchemik?
Wielki Ouroboros przemówił. Nie ma już GDA. NBK jest teraz naszym naczelnym wodzem.
Co? Ja wiem, kto się kryje pod pseudonimem K. Kofner.
To znaczy, de Alpin już nie jest waszym najwyższym bratem? Skończyła się jego kadencja, czy został zwolniony?
Nie jesteśmy teraz w średniowieczu, proszę pana. To po prostu dziedzictwo na drodze należnej sukcesji.
Jakie perspektywy ma emerytowany NB? Co się stało z GDA?
GDA jest światłością najwyższą. Jego mądrość staje się dostępna dla każdego sumienia. Wielkie dzieło zostało wykonane.
Może pan wyrażać się jaśniej, panie Dumole? Jeśli to, co pan mówi, oznacza, że wasz GDA nie żyje, że już nie ma go wśród nas, mój przyjacielu, odpowie pan przed sądem.
Chwała NBK!
Wiesz trochę za dużo, Dumole. I uważaj, komu grozisz. Nie przyszedłem cię nękać, mam już podejrzanego o tę zbrodnię. Ale na podstawie twoich słów mógłbym cię bez trudu oskarżyć o współudział. W ostateczności mógłbyś zostać wysłany do czubków.
I cóż by policja zrobiła, ha? Co by zyskała? Musieliby długo czekać na rozkaz od komendanta policji. Proszę wyjść, zanim sprawy przybiorą dla pana zły obrót.
Okej. Wypadałoby chyba iść ponękać Kofnera, ale ja bym najpierw sprawdził czas. Czas jest jeszcze spoko. Więc jeszcze... Może do Kofnera pójdziemy zaraz. Co jeszcze możemy odwiedzić? Nie do końca chcę, ale może pojedziemy do pani medium. <clears throat> Jak na razie miała zerową relewancję co do sprawy. A w końcu musi być ten pierwszy moment.
Jest pan detektywem, czyż nie?
Aresztowanie Eloin zmieniło przebieg śledztwa. Tylko ja mogę uchronić go przed gilotyną. Muszę wyjaśnić dwie sprawy jednocześnie.
Najwyższy czas zdecydować, komu pan ufa, panie McPherson. Tak samo jak panu zależy mi na zakończeniu tego koszmaru.
Okej, w sumie to jest dobre pytanie.
Zadaje się pani ze śmietanką Paryża, pani Loiseau. Co może mi pani powiedzieć o panu Grégoire de Alpin?
Grégoire de Alpin jest bardzo bogatym bankierem w Paryżu, dziedzicem bardzo starej rodziny.
Griguer.
Mówi mi pani o rzeczach, o których wiedzą wszyscy, pani Loiseau. Proszę o coś paranormalnego, coś tajemnego.
De Alpin jest potężnym człowiekiem. Pracuje w ciemnościach. Fascynuje go czerwień Jest założycielem Bractwa Najwyższego Zakonu Różanego Krzyża.
40 centymetrów bicka.
Czy to wystarczy, panie McPherson?
Prawdopodobnie słyszała, no to właśnie, a dobra, to trochę inaczej mam to rozumieć, że no to pewnie wie pani coś więcej. Co? Dobra, do Gracie Eaton, a tak naprawdę no, Gracie Eaton, White, nie pamiętam, jak miała imię jako White, ale nieważne.
Prawdopodobnie słyszała pani o Bractwie Najwyższego Zakonu Różanego Krzyża.
Okultystyczne bractwo. Niech pan się strzeże. Jego członkowie mają wielkie wpływy w każdej dziedzinie paryskiego życia. To właśnie czyni ich tak groźnymi. Ale wbrew temu, w co chcieliby, żeby pan uwierzył, ich wiedza na temat okultyzmu jest raczej ograniczona.
Więc żaden z jego członków nie może aspirować do prawdziwego oświecenia, które stało się pani udziałem, pani Loiseau.
Bractwo marionetek manipulowane przez najwyższego brata.
Czy najwyższy brat może wpływać na innych członków i zagrozić mojemu dochodzeniu?
Boję się, że jego wpływ okaże się krzywdzący. Mówi się, że najwyższy brat może bez problemów manipulować każdym, nawet szefem policji.
Kryjący się w mroku od początku mojego śledztwa <clears throat> Grégoire de Alpin jest najwyższym bratem, czy to prawda?
Bardzo długo Grégoire de Alpin był najwyższym bratem, panie McPherson. Ale on ustąpił miejsca innemu.
Posada jest wolna.
E?
Nadszedł czas, by zaproponować panią jako następcę.
Następca zajął jego miejsce. K. został nowym najwyższym bratem. K. to doktor Frank Kaufner, panie McPherson.
Wiem.
Chociaż no, moja wiedza na ten temat bierze się z tego, że mało osób zostało i to K. Kaufner, Kaufner jest chyba jedyną osobą na K, która została. A wprowadzanie nowych postaci gdzieś w tej okolicy jako dość ważnych członków byłoby troszeczkę przeciwko dekalogowi Noxa. Nie żeby to były jakieś święte prawa, ale lepiej, jak historia jest spójna, co nie? I zagadka ma sens. A do tego się one w dużej mierze odnoszą. Co się stało z Griguerem de Alpin?
Ta sukcesja to rezultat rozłamu w sercu bractwa. Ci dwaj ludzie nie podzielali tej samej wizji przeszłości i przyszłości. D'Alpin bez wątpienia wiedział, że ten moment nadejdzie. Jego rezygnacja była dobrowolna.
Nie spodziewałem się, że to nie będzie przeczytane. Griguerem de Alepin. De Alpin. De Alpin. Tej wersji się trzymajmy.
Czy ci ludzie są zdolni zdecydować o śmierci tych, którzy staną im na drodze?
Czyż White'owie nie byli znani Kaufnerowi i D'Alpin, panie McPherson?
Tak.
Nic nie jest poza ich zasięgiem.
Mamy tu zbyt wiele pytań. Uzyskamy na nie odpowiedzi tylko poprzez wyjaśnienie śmierci państwa White.
Nawet zło ma swoje motywy, panie McPherson. Nawet zło! Jeśli będzie pan potrzebował jeszcze jakichś wskazówek, proszę przyjść do mnie.
Ale ten pies wygląda śmiesznie. Nie jakoś specjalnie źle, ale tak trochę smutno. Hej, dowiedzieliśmy się trochę. A to znaczy, że chyba czas będzie ruszyć do doktora Kaufnera. Ale to już w kolejnym odcinku, gdyż ten jest taki fest. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Siema.